Samych cech odporności na warrozę jest bardzo dużo i tutaj już na wstępie należy podkreślić, że wiele z tych cech nawet nie jesteśmy świadomi, że istnieją, bo nie zostały one zbadane przez naukowców. Jednak, żeby było łatwiej, to możemy podzielić te wszystkie cechy na takie dwie grupy. W tym filmie podzielimy je na widoczne cechy oraz na niewidoczne. Zaczniemy od tych widocznych. Taką jedną z najpopularniejszych cech, która moim zdaniem występuje w całej Polsce, zawsze znajdzie się na każdej pasiece jakaś rodzina, która będzie miała tą cechę, to jest samooczyszczanie. Teraz poświęćmy chwilę, żeby poobserwować jedną pszczołę robotnicę, która podjęła się dziwnej pracy. Zamiast zajmować się wychowywaniem czerwiu, wypacaniem wosku, przerabianiem nektaru na miód, to ta pszczoła przyjęła pracę, którą ja nazywam potocznie pracą pielęgniarki. Teraz jak możemy zaobserwować, to ta jedna pszczoła pielęgniarka podchodzi od jednej pszczoły do drugiej, które są, nazwijmy to, pacjentkami, i następnie ta pielęgniarka potrząsa, ogląda, uważnie przygląda się każdej części ciała tej pacjentki, żeby zobaczyć, czy znajduje się na jej ciele jakiś pasożyt.
Nie widzę tego na kamerze, ale może to nagrywam niechcący. A widać, jest na środku ekranu właśnie. Zobaczcie, co się dzieje. Jedna pszczoła pacjentka się daje oczyszczać, a ta ją ogląda. I pod skrzydełka, i tu.
Zauważmy też, że ta pszczoła pielęgniarka nie tylko ogląda, ale też potrząsa tymi pszczołami. Nie udało mi się tego nagrać, ale byłem kiedyś świadkiem tego, jak ta pielęgniarka wytrzepała, wytrząsała pasożyta z pacjentki i go wzięła, z, z, zdarła, oczyści, zrzuciła go gdzieś tam dalej. Nie, nie widziałem, co się działo dalej, to był moment. Ale to potrząsanie również ma tutaj duże znaczenie. To jest oczywiście moje podejrzenie. Ciekawe jest też zachowanie samych pacjentek, ponieważ, jak możemy zobaczyć na filmie, one nie uciekały przed doktorem, tylko one się zatrzymywały, wypinały, wyginały, żeby dać jak najlepszy dostęp tej pielęgniarce, żeby ona mogła je dokładnie obejrzeć i zabrać jakiekolwiek tam pasożyty czy inne zanieczyszczenia z ich ciała.
Widzicie, jak się nastawia? Odsłania ta pszczoła, która jest pacjentem? A ta po prostu chodzi, sygnalizuje: ja sprawdzam, ja sprawdzam, proszę się pokazać.
I nawet gdy ta pielęgniarka już sobie poszła, to pacjentka jeszcze nie wiedziała, czy ona nie wróci i jeszcze na wszelki wypadek trochę czekała, jakby miała się jednak wrócić, by sobie coś przypomniała. To było bardzo fajne i to jest taka cecha samooczyszczania. Oczywiście tą nazwę spolszczyłem. Ona się nazywa po angielsku grooming, grooming.
Ludzie różnie to mówią, nawet angielskojęzyczni, dlatego ja to mówię już po polsku. Jesteśmy w Polsce i Konstytucja Polski mówi jasno, że językiem urzędowym jest polski, dlatego będziemy używać polskich nazw. Przynajmniej na moim kanale taką sobie wprowadziłem zasadę. Dlatego kolejną cechę, którą omówimy w tym filmie, to też nazwijmy po polsku, a nazywa się ona zamiast V S H, to powiemy wrażliwość higieniczna na varroa. Ta cecha jest już nam dobrze znana, ponieważ często jest wykorzystywany ten akronim V S H do sprzedaży matek pszczelich, które potencjalnie będą miały większą wartość użytkową, no bo będzie mogła ta cecha zapewniać większą odporność na pasożyty varroa destructor. Tutaj tylko w ramach formalności i takiego krótkiego przypomnienia powiemy sobie, że V S H polega w skrócie na tym, że pszczoły wychowujące czerw są w stanie rozpoznać larwy i poczwarki pszczół zaatakowane przez pasożyta, następnie odsklepiają te komórki, wyrzucają poczwarki i w wyniku tego zabiegu pasożyty są zestresowane, nie podejmują dalszej ro-, próby rozmnażania, mają obniżoną reprodukcyjność, no i w efekcie varroa się nie rozmnaża. To jest taka cecha bardzo znana. Niestety kilka lat temu poznaliśmy też ciemną stronę tej cechy. Nawet na kanale na Pszczelarz Jonasz nagrywałem film o tym badaniu, w którym stwierdzono, że V S H sprzyja roznoszeniu wirusom. Tutaj należy oczywiście pamiętać, że pasożyty varroa destructor nie tylko wyrządzają szkody na ciele pszczół, ale również przenoszą różnego rodzaju groźne wirusy, na przykład wirus zdeformowanych skrzydeł. No i ten wirus jest później przekazywany na poczwarce pod zasklepem. I jeżeli przyjdzie taka z zewnątrz karmicielka, będzie miała kontakt z tą zainfekowaną, zarażoną wirusem poczwarką, będzie dotykać tą poczwarkę i ją wynosić z ula, to niestety to badanie potwierdziło, że ta karmicielka się zaraża i później, gdy odwiedza kolejne komórki z czerwiem, to roznosi tego wirusa. Więc to jest taka ciemna strona, że ta cecha V S H może spowolni tutaj rozwój pasożytów varroa destructor, ale niestety spotęguje transmisję wirusów na kolejne poczwarki, kolejne larwy i tak dalej. Więc to jest taka ciemna strona. Ta cecha nie jest aż tak atrakcyjna, jak jeszcze dziesięć lat temu było. Jednak należy ją oczywiście tutaj wymienić w tym filmie. Trzecią taką cechą, która jest bardzo pożądana i z każdym rokiem jest coraz bardziej popularna, no to jest odsklepianie czerwiu, czyli resaping, albo jak niektórzy mówią recapping. To też jest dziwne, bo nawet anglojęzyczni naukowcy różnie to mówią, więc tutaj nie piszcie w komentarzach, że ja źle to czytam, bo to nawet naukowcy źle czytają. Znaczy nie wiem, jaka jest prawidłowa wersja, no różnie to jest czytane, dlatego po polsku ja mówię na to odsklepianie czerwiu. Tutaj też możecie zobaczyć zdjęcia i filmy z mojej pasieki. Ta cecha w dużym skrócie polega na tym, że czerw pszczół, gdy jest atakowany przez pasożyty varroa destructor, to wydziela specjalny zapach, który informuje pszczoły znajdujące się na zewnątrz, żeby w jakiś sposób no, uratowały ten czerw, że tutaj jest niebezpieczeństwo, tutaj jest w środku pasożyt. I w efekcie dorosłe pszczoły, które posiadają tą cechę odporności, tą cechę odsklepiania czerwiu, no co robią? Odsklepiają czerw. I w tym przypadku, w przeciwieństwie do V S H, <laughs> już mówię po angielsku, ale w przeciwieństwie do V S H, dorosłe pszczoły karmicielki nie wynoszą poczwarek, nie mają tutaj kontaktu z potencjalnie zarażonymi poczwarkami pszczół, więc nie będą później jeszcze bardziej roznosić tej, tego wirusa, tak się przynajmniej nam wydaje. Natomiast sam pasożyt, przez to, że nagle ktoś otworzył komórkę, to te samice są tak zestresowane, że mają obniżoną reprodukcyjność. No i to tak samo działa jak V S H, ale nie traci się poczwarek pszczół i nie ma też transmisji wirusów. Przynajmniej tak nam się teraz wydaje, podkreślam, bo tutaj za rok będzie nowe badanie i znowu się coś nowego odkryje. Przynajmniej oficjalna <laughs> wersja na ten rok jest taka, jak powiedziałem. Więc ta cecha odsklepiania czerwiu jest bardzo atrakcyjna, bardzo dobra, bardzo fajna. Ja myślę, że w przyszłości pasożyt varroa destructor uodporni się na tą cechę, jednak na ten moment uważam, że ta cecha jest ekstra, jest super. I u mnie na pasiece bardzo często widzę pszczoły, które odsklepiają czerw i to nawet na dużych powierzchniach. Tutaj jednak, zanim ktoś przewinie ten film do przodu, bardzo ważna informacja, ponieważ jeżeli ktoś jest początkujący, no to trzeba też mieć świadomość, że pszczoły odsklepiają czerw nie tylko z powodu tego, że mają taką super ekskluzywną ekstra cechę odsklepiania czerwiu, ale też pszczoły odsklepiają czerw, jeżeli ten czerw jest chory, na przykład jeżeli jest grzybica, czy jakaś inna choroba czerwiu, jeżeli jest przecież zgnilec, jeżeli te komórki są zapadnięte, to tutaj nie powinniśmy od razu się cieszyć, że widzimy odsklepione komórki, ponieważ powód może być dużo gorszy, może pojawić się jakaś choroba, albo też zdarza się, że w centrum plastrów, czyli na dnie komórek, no po prostu w centrum plastra, w samym jego środku, gdybyśmy tak popatrzyli, to zdarza się, że grasuje i żeruje motylica, barciak i tak dalej. Te, te, te larwy motylicy, barciaka. I to również sprawia, że jest taki dosyć podobny efekt do tego odsklepiania czerwiu przeciwko warozie. Więc tutaj nie należy się cieszyć za wcześnie. I to jest prędzej takie żółte światełko, że trzeba taką sytuację sprawdzić, aniżeli się cieszyć. Nie? Tutaj cieszymy się na końcu. Najpierw zakładamy najgorszy scenariusz. Te trzy cechy, o których tak krótko wspomnieliśmy, to są takie cechy najbardziej popularne, medialne, często opisywane w badaniach naukowych, najważniejsze, naj, najczęściej wymieniane. Jednak nie oznacza to, że to są wszystkie cechy, bo to są po prostu najpopularniejsze cechy. I na przykład na mojej pasiece jest taka cecha, którą nigdzie nie spotkałem i też szukałem informacji, pytałem różnych ludzi, e, naukowców również. No to ja ją nazwałem też po polsku murowanie varroa, a teraz nazywam ją klejeniem pasożytów. I tak jak teraz możecie zobaczyć, po prostu z jakiegoś powodu pasożyty varroa destructor są przyklejone do zasklepów na czerwiu. I u mnie na pasiece jest to bardzo popularne zjawisko. Nie wiem, czy to jest dobre, czy też złe, czy się cieszyć, czy smucić. Jak pierwszy raz zobaczyłem tą cechę, To się wystraszyłem, pomyślałem sobie, o ludzie, ile tutaj ja mam pasożytów, jak tu dużo varroa w moich rodzinach pszczelich, tutaj ludzie, to chyba trzeba leczyć. A później dopiero sobie uświadomiłem, że może to być sposób walki pszczół z pasożytami varroa destructor. Jednak na ten moment, na dobrą sprawę, nic o tej cesze nie wiem. Najważniejsze, że varroa jest martwa. To jest przynajmniej jedna dobra rzecz i tego się trzymam. Innym takim przykładem widzialnej, widocznej cechy, która występuje wśród pszczół nieleczonych, no to jest właśnie jedna z cech, którą zobaczyłem na tej grupie pszczelarskiej, o której powiedziałem w pierwszej części. Była to grupa Pszczoły bez chemii i tam jeden z członków tej grupy prowadzi pasiekę osiem lat bez leczenia, gdzie pszczoły, jak zbliżało się koniec lata, to wyrzucały czerw trutowy, czerw trutowy, nie trutnie, tylko czerw trutowy. I tutaj też jest takie podejrzenie, że te pszczoły wymyśliły sobie taki sposób, że będą usuwać tylko i wyłącznie czerw trutowy, wyrzucać go z uli, ponieważ na nim znajduje się pasożyt varroa destructor. To również może być taka metoda, która nie jest opisana przez naukowców, a występuje jakoś lokalnie. I tutaj warto zauważyć taką kwestię, że pszczoły nie mają tak jak my YouTube'a, nie wpisują sobie w wyszukiwarkę na YouTubie, jak zwalczać warozę i później się uczą <laughs> i to powtarzają, kopiuj wklej robią, tylko pszczoły muszą same wymyślić metody zwalczania pasożytów. I jeżeli czegoś nie wymyślą, no to one nie polegają na pszczelarzu. One nie wiedzą, czy pszczelarz przyjdzie za tydzień, za rok, za dwa lata. One muszą już teraz działać i coś wymyślić. I uważam, że z tego powodu różne populacje pszczół, czyli na różnych pasiekach, będą różne cechy niespotykane nigdzie indziej, bo pszczoły gdzieś mogły wymyślić inną metodę, której nie ma w innym miejscu. I to jest właśnie tak, to coś, co bardzo lubię w pszczelarstwie i właśnie o tym mówiłem na początku pierwszego filmu z tej serii. Należy też być świadomym tego, że są inne cechy, które spowalniają rozwój populacji pasożytów varroa destructor. Te cechy są widzialne i nawet nie jesteśmy świadomi, że to też ma działanie przeciwko warozie. Na przykład taka dobrze nam znana cecha, podstawa każdej pasieki, rojenie. Moment, kiedy rodzina pszczela się roi, również działa przeciwko warozie. Bo przede wszystkim następuje przerwanie czerwienia. Przez jakiś czas nie ma w ulu czerwiu, więc varroa nie może się rozmnażać. Widzimy więc, że ten rozwój pasożyta będzie załamany, zatrzymany. Wszystkie pasożyty są odsłonięte. Jeżeli więc występuje ta cecha samooczyszczania, gdzie tam pszczoła podchodzi od jednej do drugiej i zrzuca pasożyty, albo też występuje cecha taka, że pszczoły są w stanie same z siebie zrzucić pasożyta, no to wtedy mają ułatwione zadanie, no bo wtedy wszystkie pasożyty są w fazie mobilnej na pszczole. Co więcej, jeżeli ta rójka poleci, to ja uważam, że na pewno część pasożytów varroa destructor spadnie z pszczół w trakcie lotu. A nawet jeżeli ta część pasożytów nie spadnie z pszczół, to uważam, to jest moje osobiste zdanie, że jeżeli jest jakaś porażona przez pasożyta pszczoła i ta pszczoła ma na sobie tego pasożyta, to ona będzie słabsza. Ona może nie dać rady lecieć razem z rojem albo nadążyć za tym tłumem i też w jakiś sposób albo spadnie, albo umrze, albo coś jeszcze się z nią stanie, bo będzie niepełnosprawna. I w ten sposób, jak umrze ta pszczoła, to umrze również pasożyt. I to również uważam za coś, co będzie obniżać poziom populacji pasożytów w rodzinie pszczelej. Jednak nawet gdyby wszystkie pasożyty przeżyły, nie byłyby zniszczone w trakcie samooczyszczania, ani też nie byłyby stracone czy zgubione w trakcie lotu roju, to i tak warto pamiętać, że populacja pasożytów jest podzielona. Można nawet powiedzieć, że podzielona na pół. I tu warto mieć taką świadomość, że populacja pszczół rozwija się szybciej, w szybszym tempie, aniżeli populacja pasożytów. Więc tutaj nawet działając tylko na tym podziale, również można uzyskać taką odporność i może w jakiś sposób takiej rodzinie, która się wyroi, przeżyć. A więc w ten sposób poznaliśmy sześć cech, które pomogą nam zrozumieć widoczne cechy odporności na warozę. Ale teraz przejdźmy na drugą stronę, do tych niewidocznych cech odporności na warozę. Co takiego pszczoły mogą robić, jakie cechy mogą posiadać, a my jako pszczelarze, zwykli pszczelarze, nie jesteśmy w stanie tego dostrzec. To jest niemożliwe. No bo teraz pomyślmy, czy my jako zwykli pszczelarze jesteśmy w stanie dostrzec taką cechę, jaką jest kwarantanna? Jest na przykład takie badanie naukowe, które potwierdziło, że gdy dana pszczoła była chora albo miała pasożyta, trzymała się z dala od czerwiu, z dala od tych regionów, gdzie było duże skupisko pszczół, aby nie wspierać transmisji chorób. <laughs> To jest niemożliwe, żeby śledzić każdą pszczołę z osobna, żeby to zauważyć taką cechę. Ona będzie dla nas niewidoczna. Według tego badania okazało się, że porażone pasożytem starsze zbieraczki wykonywały taniec werbunkowy z daleka od miejsc w ulu, gdzie znajdują się młode robotnice, czerw i matka. Więc jeżeli tutaj naukowcom taką małą poszlakę się udało zaobserwować, no to ta cecha może być jeszcze bardziej skomplikowana. Gdyby byli do tego ludzie i były na to fundusze, to by na pewno udało nam się lepiej poznać więcej jeszcze szczegółów na temat takiej cechy i zachowywania kwarantanny w rodzinie pszczelej. Inna taka cecha, którą teraz bardzo brutalnie skrócę, której nie jesteśmy w stanie na pewno zauważyć jako zwykli pszczelarze, no to w skrócie to nazywam tą cechę odpornością komórkową. Są też badania, które potwierdzają, że jedna rodzina pszczela ma takie geny, że jest podatna na wirusy, na przykład wirusy, które przenoszą pasożyty varroa destructor, a inna rodzina pszczela z inną genetyką będzie już na to odporna. I tu też tego nie jesteśmy w stanie zaobserwować. Może być na przykład taka cecha też niewidoczna, ale też ja wrzucam do tego jednego wora, do tego wora z odpornością komórkową wrzucam na przykład taką cechę, że jedne pszczoły będą miały rany, które się szybciej goją, a inne będą miały takie rany cały czas otwarte i będą tam też mogły docierać bakterie, wirusy, grzyby i tak dalej.
No tego jest mnóstwo. Tutaj również sama genetyka jest bardzo ważna i ja ją tutaj brutalnie skracam. Po prostu zapamiętajmy, że na poziomie komórkowym, niewidzialnym dla naszych oczu, pszczoły mogą być odporne albo też nie. Tutaj w pewnym sensie widzę podobieństwo między różnymi epidemiami, na przykład grypa hiszpanka czy dżuma. To część ludzi miała odporność, przeżywała, inni nie mieli odporności i umierali, a też byli zdrowi, silni, tylko mieli inną genetykę. Kolejną taką niewidzialną cechą odporności na warozę, którą tutaj zaryzykuję się wymienić, jest dieta na miodzie. Czytając niemieckie artykuły, natrafiłem kiedyś na taką teorię, na taki pogląd, w którym wyjaśniono, dlaczego w poszczególnych rodzinach pszczelich smak miodu jest inny. Nie wiadomo, czy to prawda, ale wyjaśniono to w ten sposób, że niektóre rodziny pszczele potrafią rozpoznać, jakie mają potrzeby i potrafią tak wyszukiwać pożytki w okolicy, aby jak najlepiej zaspokoić swoją dietę. I na przykład jeżeli potrzebują jakiegoś tam minerału, czy jakiegoś pierwiastka, witaminy i tak dalej, to one będą, te rodziny, które mają taką cechę, będą wybierały takie źródło pożywienia, które będzie lepiej je żywił, będzie bardziej dla nich wartościowy. I stąd też bierze się inny smak miodu. Jako zwykli pszczelarze nie jesteśmy w stanie tego potwierdzić, ale myślę, że taka teoria ma jak najbardziej duży sens. Jeżeli jeden człowiek potrafi dobrze korzystać z ziół, ma dobre zwyczaje żywieniowe, no to na pewno jest lepiej odżywiony i silniejszy. Myślę, że to też na podobnej zasadzie można by było wytłumaczyć. Kolejna taka cecha, która jest może i widoczna, ale zaliczam ją do niewidocznych cech odporności na warozę, to jest przerywanie czerwienia na jesień. I ja jako posiadacz takich oryginalnych, dzikich pszczół z, wyciągniętych z dziupli, nieraz widziałem, że kończył się sierpień, były pszczoły karmione przeze mnie już na zimę zakarmiane, a te pszczoły pomimo i ciepłej pogody, i pomimo tego, że miały pokarm, to matka nie składała jaj. Po prostu sama wiedziała, że koniec, już nie można dalej czerwić. Przerywała czerwienie. I w efekcie mniej pokoleń pasożytów varroa destructor mogło się rozwijać w ciągu całego roku, no bo nie było już czerwiu, na którym mogłaby być faza reprodukcyjna. I co więcej, taka rodzina miała większe szanse na przeżycie zimy. Więc tutaj również jest to taka cecha, która no, jest widoczna, ale jest niewidoczna, bo czasami się zastanawiałem, czy może matka zginęła, czy może tam cicha wymiana była i ta matka nowa się unasiennia, czy może coś się stało z tą rodziną, ale później już czasem już przyjąłem to jako normalne zjawisko, że jak jest dzika rodzina pszczela, to ona będzie przerywać samoczynnie czerwienie bez żadnych izolatorów czy próby zalewania gniazda syropami. Tak już jest po prostu, tak pszczoły mają. I ostatni taki przykład niewidzialnej cechy, też no niewidzialna, ale widzialna trochę, no to jest skłonność do rabunków. Skłonność do rabunków jest genetyczna i tutaj też warto pamiętać, że jedna rodzina pszczela będzie miała większą skłonność do rabowania innych, a inna będzie miała rodzina mniejszą tą skłonność.
I co za tym idzie? No tutaj już dobrze nam znane zjawisko reinwazji. Jeżeli dana rodzina pszczela nie rabuje innych rodzin w okolicy, no to będzie miała mniejsze ryzyko, że się zarazi od tych innych obcych rodzin. I co więcej, tutaj warto pamiętać, że jeżeli doszło do rabunków, no to silna rodzina nie da się wyrabować. No chyba że miałaby otwarty daszek albo jakieś tam byłoby uszkodzenie, ale silna rodzina w normalnych warunkach nie da się wyrabować. Tylko te słabe, zawsze najsłabsze rodziny pszczele będą rabowane. A te słabe rodziny pszczele, dlaczego są słabe? No bo są chore, bo może mają dużo pasożytów albo mają jakąś chorobę. I w efekcie, jeżeli nasze rodziny były silne, ale wyrabowały inne, słabe rodziny, to same się zarażą i w kolejnym roku albo za dwa lata będą słabe, bo przyniosą chorobę do własnego ula. Więc tutaj również taka cecha jak rabunki, skłonność do rabunków jest niekorzystna. I jeżeli będzie dochodzić do rabunków, no to jest wtedy duże ryzyko transferu chorób, transferu również pasożytów varroa destructor. To też głupia cecha, a ma wpływ na przeżywalność naszych rodzin. I teraz tak już na zakończenie podsumowując, myślę, że fajnie by było, gdyby udało nam się wyciągnąć pewne wnioski z tego, co tutaj mogliśmy się dzisiaj dowiedzieć. No bo na pewno fajnie by było, gdyby udało nam się wyciągnąć wnioski, że nie powinno nam zależeć tylko na jednej cesze, którą sobie upatrzymy, uznamy, że jest fajna. Nie chodzi o to, żeby mieć na przykład V S H i koniec. Tutaj kluczem do zdobycia odpornych pszczół na warozę jest to, żeby po zsumowaniu różnych cech, które możemy widzieć bądź też nie widzimy, pszczoły były w stanie szybciej się rozwijać niż populacja pasożytów. Bo jeżeli to nam się uda osiągnąć, czyli pszczoły będą w stanie spowolnić rozwój pasożytów, to wtedy będzie w rodzinie pszczelej balans. Pasożyty nie znikną do zera, ale nie będą też w takiej pozycji, że będą zagrażać samej populacji pszczół. I wtedy bez leczenia pszczoły będą w stanie dalej funkcjonować. To jest taka rzecz bardzo ważna. I taka druga też rzecz, która z tego wynika, no to jest fakt, że mądrzej by było wymieniać cechy w procentach, a nie w zero-jedynkowo, czyli że występuje ta cecha, bądź też nie występuje. No bo to V S H może mieć skuteczność czterdzieści do sześćdziesięciu procent, w naturalnych warunkach rzadko się zdarza, żeby było sto procent, albo też ten recapping, czyli odsklepianie czerwiu też może być wymieniane w procentach, ale nie oznacza to, że już na dzień dobry pszczoły będą miały tą cechę, że one się nauczą i teraz nagle wszystkie pszczoły to potrafią. Ta cecha będzie się rozwijała z każdym rokiem coraz mocniej i my swoimi działaniami możemy doprowadzić do selekcji pszczół, do, albo przynajmniej nie będziemy zahamowywać tych postępów badań, tej nauki, tej cechy przez pszczoły.
Ale o tym, co zrobić właśnie, co zrobić, aby pszczoły nauczyły się samodzielnie walczyć z warrozą, albo co zrobić, żeby nie przeszkadzać pszczołom w tym zwalczaniu warozy, dowiemy się już z trzeciej, ostatniej części tej serii, dlatego zachęcam do subskrybowania tego kanału. Zachęcam też do wejścia na moją stronę pszczelarz jonasz kropka p l. Jeżeli ktoś nie ma możliwości uczyć się pszczelarstwa od pszczelarza w sąsiedztwie, tak bezpośrednio na żywo przy ulu, albo też nie ma możliwości wyjechać na jakieś inne kursy takie stacjonarne, to ta opcja kursu pszczelarskiego online jest najbardziej opłacalna i najmniej będzie kosztowała czasu i w efekcie nawet pieniędzy. Więc tutaj zachęcam również do zapoznania się z tą ofertą oraz zachęcam do biuletynu pszczelarskiego, aby się zapisać, bo tam również za pośrednictwem tego biuletynu dzielę się z ciekawostkami, informacjami ze świata pszczelarstwa. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia w kolejnym filmie.